Biblioteka zaprosiła na noc z braćmi Grimm. Wspólne świętowanie jubileuszu. PTTK organizuje wyjazd. Prezentujemy spot promocyjny. Zamek Piastowski zaprasza. Dzień dobry, Joanna Jędraszczyk-Kałwak. Witam Państwa we wtorek 21 października i zapraszam na Wiadomości Raciborskie. Piątkowy wieczór mieszkańcy Raciborza mogli spędzić w Miejskiej i Powiatowej Bibliotece Publicznej. Jednostka zaprosiła do udziału w Ogólnopolskiej Nocy Bibliotek. Tematem przewodnim były baśnie braci Grimm, ale w nieco mroczniejszej odsłonie.
Jak wstaję rano, to nie muszę nic, bo ja jestem piękna naturalnie i po prostu tak się urodziłam i tak wyglądam. Ja nie wiem, dlaczego wszystkie celebrytki się poprawiają.
Z wrodzonym wdziękiem i naturalną urodą bibliotecznych gości witała bohaterka baśni braci Grimm. Baba Jaga, czy też zła czarownica, znana jest z wielu opowiadań, w których raczej nie zyskuje sympatii czytelników. Podczas Nocy Bibliotek próbowała odczarować swój negatywny obraz, częstując przybyłych istnymi smakołykami.
Mój catering może pokażę. Tu na przykład mamy desery, deser, który się nazywa deser Puszczy Zapomnianej. Każdy ma w ogródku, ja nie wiem, dlaczego tego nie jemy. Albo jeszcze tutaj mamy na przykład, proszę bardzo, to jest gniazdo świerszczy. Tak, a tutaj mamy szczękę umarlaka. Tak. Także macie to wszystko dostępne w okolicy, można się częstować. Smacznego! <laughs>
Ale catering nie był jedyną atrakcją przygotowaną przez kadrę Miejskiej i Powiatowej Biblioteki Publicznej. Noc w bibliotece rozpoczęła się o godzinie 18.
Na początek spotkanie autorskie z Olą Synowiec na temat jej książki, którą napisała razem z Arkiem Winiatorskim, Pieszo wzdłuż granic kraju. To jest książka o tym, jak oni pieszo zwiedzili całą Polskę. W tym samym czasie na piętrze biblioteki gra dla dzieci pod tytułem Księga, która zniknęła. Mamy również u siebie stoiska partnerów. Partnerami są Arboretum Bramy Morawskiej, Raciborskie Centrum Kultury, Muzeum w Raciborzu, Sąd Rejonowy, Strefa Odkrywania Wyobraźni i Aktywności Sowa, i zakład karny.
Nieco później, o 20:00, rozpoczęła się immersyjna gra dla dorosłych. Wszystko przygotowane zostało w oparciu o prawdziwe baśnie braci Grimm.
To jest gra, która jest dla drużyn, które się zgłosiły już wcześniej i one będą miały do wykonania różne zadania. Cała biblioteka właściwie została zamieniona w miejsca związane z baśniami braci Grimm. Na górze jest pokój macochy, trochę niżej są pokoje wilka, czerwony kapturek, biała zamieć, zła królowa. W każdym miejscu drużyny otrzymają zadania do wykonania. Ja będę macochą, złą macochą i u mnie na przykład, to mogę powiedzieć, ponieważ puszczacie to we wtorek, <laughs> będą musieli napisać dwa ogłoszenia matrymonialne dla moich córek, które są wyjątkowo brzydkie, no nie mają pięt, nie mają palców, <laughs> mają wydłubane oczy przez gołębie. A dodatkowo jeszcze ogłoszenie o pracę, ponieważ Kopciuszek zrezygnował i muszę mieć kogoś do sprzątania.
Chętnych do udziału w grze nie brakowało. 11 drużyn już wcześniej zgłosiło swoją gotowość do zabawy. Liczną publiczność zgromadziło też spotkania autorskie i zabawy dla dzieci. A to wszystko odbyło się w ramach Ogólnopolskiej Nocy Bibliotek. To już 25 lat współpracy gminy Krzyżanowice z bawarską gminą Seeshaupt. Z tej okazji w minioną sobotę odbyła się śląsko-bawarska biesiada.
Zweimal und fertig? Jeronie Gregor!
Przedstawiciele gminy Krzyżanowice i goście bawili się podczas wyjątkowej biesiady, która odbyła się w Roszarni 18 października.
To jest drugi Oktoberfest, biesiada piwno, taka nasza śląsko, w Roszarni. W zeszłym roku była pierwsza. Natomiast dzisiaj ma szczególny wymiar to spotkanie, dlatego że są z nami nasi przyjaciele z gminy partnerskiej w Seeshaupt. 25 lat współpracy i taka okoliczność nas tutaj zgromadziła.
Wydarzenie to, będące symbolem kulturalnej wymiany i przyjaźni, pokazało, jak silne więzi łączą Śląsk z Bawarią. I to od wielu lat, bo międzynarodowe współpracę zapoczątkował jeszcze wójt Wilhelm Wolnik w roku 1999. Rok później do gmin partnerskich dołączyło Seeshaupt.
Burmistrzem gminy Seeshaupt wówczas był mieszkający kiedyś przed wojną w Baborowie mieszkaniec, Hans Hirsch i to on zaproponował tą współpracę i tak ona się rozwinęła w wielu dziedzinach i sportu, i kultury muzycznej, wizyty chórów, orkiestr, grup tanecznych, folklorystycznych, wymiana młodzieży szkolnej, wystawa fotografii.
Das Ganze lief, weil ich immer mit den
Ta przyjaźń dlatego tak dobrze funkcjonuje, gdyż zostały mi przedstawione osoby, które równie pozytywnie po tej stronie patrzą na to wydarzenie. To patrzenie na tej samej i odbiór na tej samej fali, to patrzenie na partnera z drugiej strony. Dla mnie było wielkim przyjemnością, że moim partnerem wtedy był pan wójt Fulneczek, który był bardzo mocno zaangażowany w szkolnictwo. Ja wtedy właśnie razem z nim te obszary mocno wspierałem, realizowaliśmy właśnie ten obszar szkolny.
Wir haben heute ein sehr gutes Beispiel, es sind die Musikkapellen
Dzisiejszy dzień jest typowym przykładem tego żywego partnerstwa między naszymi gminami, gdzie kapela Seeshaupt razem z kapelą z Krzyżanowic imprezują i śpiewają, grają z okazji tego dzisiejszego spotkania. Ja osobiście jestem jeszcze dalej pod wrażeniem pobytu chóru tutaj z Krzyżanowic, który był u nas 2 lata temu w Seeshaupt, gdzie ja jestem też członkiem tego chóru, więc to partnerstwo również ma taki aktywny charakter.
Kreuzenauter Kirchenchors nach Seeshaupt zu realisieren.
A żeby tę aktywność podtrzymywać, gminy wciąż prowadzą wspólne działania. Podczas otwarcia uroczystości wójt Grzegorz Utracki podkreślał znaczenie pomocy, jaką gmina otrzymała od bawarskich przyjaciół tuż po wybuchu wojny w Ukrainie. Dzięki wsparciu Ukraińcy, którzy znaleźli schronienie w Krzyżanowicach, mogli liczyć na jeszcze bardziej komfortowe warunki. Ale także mieszkańcy polskiej gminy wsparli dawniej partnerów z Niemiec.
Pomogliśmy naszej gminie Seeshaupt w walce o nazwę statku, który pływa po Starnberger See. Trzy miejscowości walczyły, bo stary statek nazywał się MS Seeshaupt i chcieli zmiany. Wtedy burmistrz Benwieser, dzisiaj obecny, zadzwonił do mnie i potrzebuje pomocy, żeby głosować. No i pomogliśmy mu, nie tylko szkoły, wszyscy mieszkańcy się włączyli i na otwarciu, czy pierwszym rejsie, w którym notabene był Markus Söder, wówczas minister finansów Bawarii, dzisiaj premier Bawarii, zapytał go, skąd się wzięły głosy z Polski, tak dużo głosów, które przeważyły w tym jakby zwycięstwie. No to opowiedział o naszym partnerstwie. Miałem okazję przywitać się też wówczas z dzisiejszym premierem Bawarii i to jest taki też wymiar trochę inny, ale tej naszej współpracy.
Nowe współprace wciąż się nawiązują. Gminy dają możliwości, ale ich wykorzystanie często zależy już od kierowników jednostek, prezesów organizacji czy działaczy społecznych.
Zaprosiliśmy też dzisiaj, czy zaprosiłem wszystkich Radnych, wszystkich sołtysów wszystkich miejscowości, ale też wszystkie organizacje z naszej gminy, bo to one tak właściwie tworzą tą współpracę, bo dzięki nim możemy, nie wiem, uczestniczyć w dożynkach, możemy pokazywać różne wydarzenia kulturalne. Myślę, że to jest takie fajne, że możemy się spotkać na luzie, a przy okazji poświętować.
Da kann man jetzt sehr lange darüber sprechen. Ich muss jetzt schauen, dass ich mich kurz fassen kann.
Wydaje mi się, że po to, żeby mówić o przyjaźni na szczeblu europejskim, musimy zacząć od bazy. My w ramach naszej gminy pielęgnujemy dwa takie partnerstwa europejskie. Uważamy, że te partnerstwa od dołu przyczyniają się do tego potem, że na szczeblu ogólnoeuropejskim również ta współpraca, to zrozumienie ludzi lepiej funkcjonuje i to jest ta wartość dodana tego, że od dołu potem na szczebel europejski te impulsy przenikają.
Die müssen sich kennen und ich sage jetzt mal auch lieben lernen, denn Freunde schießen nicht aufeinander.
Efektem tych przenikających impulsów były też muzyczne występy. Orkiestry dęte z zaprzyjaźnionych gmin umilały czas gościom w Roszarni, ale w ramach międzynarodowej współpracy przygotowały także wspólny występ. Po tym żywiołowym występie reprezentant bawarskiej orkiestry wręczył na ręce Krzysztofa Fulneczka zestawy nut. Także wójt Krzyżanowic został obdarowany prezentami mającymi przypominać o tym zacnym jubileuszu i będącymi podziękowaniem za ciepłe przyjęcie w progach gminy. Raciborski Oddział Polskiego Towarzystwa Turystyczno-Krajoznawczego zaprasza mieszkańców regionu do udziału w bezpłatnej wycieczce. Szczegóły w materiale. Oddział PTTK Racibórz wraz z Klubem Czeskich Turystów w ramach projektu Interreg współfinansowanego przez Unię Europejską w ramach Euroregionu Silesia zaprasza na bezpłatną wycieczkę do Czech w dniu 15 listopada. Projekt ma na celu pogłębianie współpracy społecznej, kulturalnej i sportowej w ramach Euroregionu, w tym współpracy między organizacjami pozarządowymi, wzmocnienie poczucia wspólnoty tożsamości i zrozumienia wspólnej historii, promowanie działań podtrzymujących tożsamość i tradycje. Zbiórka uczestników tradycyjnie na dworcu PKS Racibórz przy ulicy Batorego o godzinie 7:30. Szczegóły uzyskać można w siedzibie PTTK. Liczba miejsc jest ograniczona. Wielokrotnie informowaliśmy już o projekcie, który miał na celu ukazanie piękna stroju ludowego charakterystycznego dla ziemi raciborskiej. Pora zaprezentować spot promocyjny, który prezentuje trzy pokolenia kobiet w mazelonkach.
Z nici i serca utkane, nasze dziedzictwo, nasza opowieść. Mazelonka, strój, który łączy pokolenia. Na święto, na niedzielę, na chrzest, wesele i dożynki. Mówi za nas, kim jesteśmy i skąd pochodzimy. Ponadczasowe wzory przekazywane z rąk do rąk, od matek do córek, dla każdej z nas. Strój ludowy to więcej niż tkanina, to nasze korzenie, nasza duma, nasza opowieść. Bo w Mazelonce każda z nas jest piękna, prawdziwa. Muzyka poważna zabrzmi we wnętrzach kaplicy pod wezwaniem świętego Tomasza Kantuaryjskiego. Od najbliższej niedzieli na Zamku Piastowskim odbywać się będą wyjątkowe koncerty. Począwszy od 26 października w każdą niedzielę po południu Zamek Piastowski zaprasza na muzyczne spotkanie do kaplicy pod wezwaniem świętego Tomasza Becketa. Nowy cykl koncertów w kaplicy będzie w całości poświęcony muzyce poważnej, od wczesnej po współczesną, ze szczególnym uwzględnieniem muzyki organowej. Pierwsze spotkanie poświęcone będzie muzyce Mozarta. Organizatorzy podkreślają, że wybór kaplicy świętego Tomasza Becketa podyktowany jest jej doskonałą akustyką. Dzięki sklepieniom i zwartej gotyckiej bryle wnętrze świątyni idealnie rezonuje i wzmacnia naturalne brzmienie instrumentów, gwarantując słuchaczom niezapomniane przeżycia. W imieniu organizatorów serdecznie zapraszamy. Dzisiaj dyżur pełnią apteki pod Różami, Ogrodowa 40, Centrum Farmaceutyczne, czynna 7 dni w tygodniu od poniedziałku do soboty od 7 do 22 i w niedzielę i święta od 9 do 19 oraz Opawska 33 całodobowa, Centrum Farmaceutyczne, czynna 7 dni w tygodniu od 6 do 24. W dzisiejszym programie to już wszystko, a kolejne wiadomości w piątek. Już teraz serdecznie Państwa zapraszam. Do zobaczenia.